Siemka to eMKa, witam was na kolejnym odcinku serii od zera do Albiończyka. Chciałbym dzisiaj wam pokazać sposób, nie set, tylko sposób, w jaki można pokonywać elitki na awalońskich drogach, takie, które normalnie byście podejmując po prostu nie mieli najmniejszych szans. E, Oczywiście jest tam jakiś odpowiedni set z berdyszem, e, który powinien dać radę na większość elitek solo, ale ten set to tam w przyszłości pokażę. A dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak na każdym secie, nieważne co tam macie na sobie, jak na każdym jednym secie pokonać wszystkie elitki solo, które nie nakładają żadnej doty, czyli damage'u w czasie. Jak widzicie, biję tutaj elitkę drewna, dość sporą, bo ma tam kilkanaście tysięcy życia, ósemkowa, i taką elitkę po prostu na tym secie podejmując, na tych Beer Puffsach, nie miałbym najmniejszych szans. Ale jest taka mechanika, że po pewnym czasie, kiedy nie otrzymujecie obrażeń, to zaczynacie się regenerować wasze zdrowie. Nawet jeśli cały czas was mobek goni. Więc wy go utrzymujecie w kombacie, po prostu wsiadacie na mounta, wy sobie jeździcie dookoła niego, mobek jest tak jakby cały czas w kombacie i nie regeneruje sobie życia, ale wy przez długi czas nie otrzymując obrażeń, kiedy sobie tak jeździcie cały czas, dlatego ważne jest tutaj, żeby to, żeby to nie były moby, które nakładają doty, czyli na przykład jak tygryski, prawda? Takie, czy tam jakieś inne ze skór, które nakładają te doty, które uniemożliwią nam leczenie się, bądź skaczą bezpośrednio do nas, czy jakieś kamienie, które nakładają takiego wielkiego klocka nad głowę, który też wybucha nam, to też nam uniemożliwi, ale właśnie takie elitki jak ruda czy drewno, to spokojnie możemy sobie właśnie w ten sposób zrobić. Tak samo też widułkę można, bo ona też dotyk nie nakłada. Także te trzy elitki spokojnie powinniście móc zrobić właśnie po prostu uderzając skillami, aż tam spadnie wam na przykład do dwóch barów, wsiadacie na monta i jeździcie dookoła i cały czas dookoła, dookoła, aż się odregenerujecie, nie złapcie żadnego damage'u po drodze. I wtedy na przykład jak tutaj jest ta elitka drewna, to ona co jakiś czas kastuje takie mm, skille. Wtedy możemy spokojnie zsiąść, załadują nam się skille i znowu całym combo uderzyć i znowu wsiąść na monta i znowu tak jeździć, aż ją w końcu zrobicie i po prostu sobie możecie na spokojnie pozbierać. Także jest to taki, można powiedzieć, sposób trochę na cwaniaka, wykorzystując taką mechanikę gry. A jeszcze jest oczywiście secik, secik, który jest bardzo fajny do robienia takich elitek i nie wiem, czy ze skórą da radę jeszcze, ale to oczywiście przetestujemy, jak już będę go tam próbował. Także na razie to chciałbym wam pokazać, może to wam ułatwi sprawę, kiedy będziecie normalnie na przykład będzie wam brakło, żeby bara zabić, żeby zabić taką elitkę, czyli troszkę, troszkę wam brakowało zawsze, a tutaj taki prosty sposób, który właśnie pozwoli wam troszkę wasze zbieractwo podciągnąć, właśnie już przestając omijać te elitki, ale robiąc je takim cwaniakiem. Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Oczywiście do zobaczenia kolejnym.